Sześć, cztery, trzy, pięć, trzy, cztery, trzy, pięć, pięć. Cztery, trzy, sześć, cztery, cztery, pięć, pięć, trzy, cztery, trzy, sześć, cztery, pięć, sześć.
Kategorii dodatkowych. Mieliśmy dzisiaj longest drive na dołku numer osiemnaście i zwycięzcą tej konkurencji został Konrad Chrzanowski z Winowa. Ja proszę tutaj Konrada, żeby został z nami, bo on również wygrał, proszę Państwa, Nearest to the Pin na dołku numer czternastym, czyli wszystkie dodatkowe konkurencje.
To chyba walnie, co? Chyba wywali. Jeszcze jest.
Teraz nasi juniorzy, kategoria juniorów. W kategorii netto zwyciężyła Dorota Zalewska z Modrego Lasu, dwieście dwadzieścia dziewięć.
Brawo! Netto chyba... E... Nie wiem, co to ma. Widzi? Wow! Do góry!
Brutto juniorów pierwsze miejsce zajął Sylwester Chrzanowski z Binowa, dwieście sześćdziesiąt sześć netto. Junior. Konrad. Konrad. Przepraszam, Konrad, bardzo przepraszam.
Znowu nagroda. Andrzej, weź zostaw trochę. Nie wszystkie, pomału. Zabraknie.
Proszę Państwa, Konrad jest dzisiaj super zwycięzcą. W trzech kategoriach odebrał kategoria brutto pań. Na trzecim miejscu pani Alicja Kubrakiewicz z Amber Baltic, trzysta piętnaście.
Prezent. Ruch, ruch. Ale konkret!
Zajęła pani Sławomira Konieczna z Wino... Przepraszam, z Modrego Lasu dwieście dziewięćdziesiąt cztery uderzenia po trzech dniach.
Andrzej, kartka. Halo?
Serdeczne gratulacje dla pań. Teraz kategoria panów. Proszę Państwa, w kategorii netto na trzecim miejscu pan Sylwester Tutko z Binowa dwieście piętnaście.
Halo?
Brawo! Miejsce drugie w kategorii netto panów zajął Andrzej Olszewski z Modrego Lasu dwieście trzynaście. I pierwsze miejsce w kategorii netto panów zajął pan Marcin Strzelczyk z Binowa dwieście dwanaście.
Brawo.
Brawo, gratulujemy.
Jeszcze chwilę.
Serdeczne gratulacje. Proszę Państwa, przechodzimy do kategorii brutto panów. On the, na trzecim miejscu pan Jan Galanty z Modrego Lasu. On the third place, mister Jan Galanty, Modry Las, dwieście czterdzieści. Na miejscu drugim z wynikiem dwieście trzydzieści siedem uderzeń po trzech dniach. On the second place Marek Marcinkowski, Amber Baltic, dwieście trzydzieści siedem.
Halo? Wszystko za. Czekaj. Chwila dla reportera, no.
Tutaj, ej, Andrzej, podejdź.
A nagrodą główną jest rower z firmy Kettler. Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy sponsorowi turnieju firmie Kettler w osobie pani Sabiny Rojewskiej i pana Krzysztofa Bednarczyka i pana Andrzeja Mazurczaka. Serdecznie gratulujemy też naszym partnerom firmie Audi,
Dobra walka była, Janek.
Fortadeza i innym naszym partnerom i zapraszamy na, na kolejny turniej w przyszłym roku w lipcu.
Golf. Twój sposób na życie.